W tym filmie chciałbym pokazać, jak rysować krzywą ROC w języku R. Otóż służy do tego pakiet pROC, ale on nam nie narysuje bezpośrednio tej krzywej, ale znacznie nam to ułatwi. Otóż pierwsze, co trzeba zrobić, to tą bibliotekę pROC przywołać. Następnie definiujemy obiekt ROC. I co on potrzebuje? Potrzebuje dwóch list. List z rzeczywistymi wartościami i z wartościami prawdopodobieństwa wyestymowanymi przez model. Następnie ten obiekt ROC należy przekształcić do data frame'u. On nam to ułatwia przez udostępnienie obiektów specificities i sensitivities odpowiadających true positive rate i false positive rate. Następnie przy pomocy ggplota łatwo jest wszystko narysować. No i tyle.